Uwaga, nowa mapa do Amonga.
Welcome, recruit. Get yourself acquainted with the layout.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Get yourself acquainted with the layout of the Top Hat airship.
Dobra, obejdźmy, a później analiza, później analiza.
Enough slacking. Go do your tasks.
Uuu.
You may need to take a ladder to get to certain areas, or maybe just take a nice shortcut.
O.
Quit grouping up. Choose a room to start in after a meeting.
Wow.
Someone keeps trying to sabotage us. Stop their plan.
Aż mam dreszcze. To dobrze wygląda.
Keep your eyes peeled. We definitely have an imposter here.
No. Wygląda bardzo kozacko. Wiemy, że to jest nawiązanie do Henry, Henry'ego Stickmana. Wiemy, wiemy, wiemy. Ej, a teraz zróbmy analizę trailera. Nowy, nowy tego. Zróbmy analizę trailera Among Us, co nie? Czyli na samym początku. Każdą klatkę po klatce. Zatem tak. Po pierwsze widzimy, że mamy nową opcję w skinach, czyli mamy możliwość kustomizowania czapeczek. Zobaczcie, że tutaj jest serowa czapeczka, tutaj jest różowa czapeczka, tutaj jest czapeczka z czymś tutaj. E, oprócz czapeczek dojdą jeszcze fryzury do Amonga, czyli będzie można dodać jeszcze fryzury. Zgaduję, że fryzura będzie zarówno wąsem, jak i głową. Zatem to jest kolejna aktualizacja, która będzie. Co tutaj jeszcze widzimy? Czapeczka, czapeczka, czapeczka. Czy są jakieś nowe ubrania? Tutaj jest nowe ubranie, że tutaj jest skin pół na pół. Tak jakby, tutaj jest skin pół na pół właśnie. To też jest bardzo fajne. Ten ma... A, bo ten nauszniki tutaj ma. Ma uszy. Ma, ma tego, słuchawki. A tutaj mała czapeczka, jaka śmieszna jest. A, to bardziej jak możliwość zakupienia skina, spoko, to ja zakupię wszystkie spokojnie. No, to się nie trzeba martwić. Zatem tak, generalnie tutaj mamy kokpit, nie wiemy, jaka to jest część mapy, ale generalnie no jest całkiem, jest bardzo duża ta mapa. Tutaj ma też wenta po środku przejście. Tutaj mamy pokazaną mniej więcej rozmieszczenie mapy, jak to wygląda, ale sobie poczekamy na spokojnie, kiedy to wreszcie wypuszczą. Dobra, jaki jest kolejny... O, o, o! I tutaj przeszli bardziej do... Nie, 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 czekajcie. O, tutaj przeszli... Nie, to jest Vault, to jest coś innego. I tutaj jest tak. Tutaj są crewmate'i. Zobaczcie, widzicie? Czapka jest oddzielna. Czapka, a nie, czapka i ubranie to zawsze było oddzielnie, no to super powiedziałem. Ale że tutaj jest ten kryształ. Może jakieś zadanie z kryształem jest, czy coś takiego, okej. Polećmy dalej, klatka po klatce, klatka po klatce. Tutaj jest pomieszczenie, gdzie się będzie robić download. Patrzcie, kamera. Tutaj jest kamera jeszcze dodatkowo. Tutaj jeszcze jest kamera.
Dobra, czyli tutaj będzie się download, upload robić. Tutaj jest przejście, to jest brick, się nazywa to przejście. On schodzi tutaj w dół, ale no nie dochodzi nigdzie. Security, czyli w tym miejscu jest security. Żeby wejść do security, trzeba zejść do, e, trzeba zejść drabiną. Tutaj mamy jakiś wichajster, ale tutaj też jest wichajster. Ja nie wiem, czy on będzie mógł być jakkolwiek, u, e, jakkolwiek używany. Tutaj są kamery, zobaczcie, że tutaj mamy pokój z kamerami do sprawdzania. Może to będą jakieś nowe drzwi, które można zamknąć i otworzyć, to byłoby fajne. Albo może jeżeli się, słuchajcie, wiecie co, jest szansa. Jeżeli pociągnie się dźwignię tutaj, to te drzwi się zamykają, a te drzwi się otwierają, widzicie? Bo jest jedna dźwignia i są dwie pary drzwi otwieranych obok siebie. Zatem to jest możliwe, że te drzwi się zamkną i te się otworzą wtedy, jak się pociągnie. To będzie reaktor. Aha, aha. Nie no, na razie to jest security tutaj, okej. Wow! I tutaj jest security, tutaj jest jakiś task w security, pewnie żeby... A, zobaczcie, z taśmą, pewnie żeby nawinąć e, tego, rolkę na taśmę, żeby nawinąć rolkę na, na taśmę będzie raczej. Sabotaż? Może sabotaż, no ja nie wiem, czat, no ja dopiero tutaj robię interpretację, pierwszy raz w życiu to widzę, co nie, wy już tutaj dużo rzeczy e, zwiedziliście, dobra. To tutaj jest ten questik w security. E, tutaj mamy questa, z, że trzeba wyrwać oto z śmieci i wyrzucić, ok. W medicalu jest ten quest. Tutaj mamy też venta. Ok, zobaczcie, mamy tak. Enter I D code. Rolkę na taśmę? No, no tak, no rolkę tego, kamery, filmu. E, tutaj mamy I D code, czyli będzie coś nowego, że będzie trzeba wpisać kod I D. E, w medicalu, żeby wyrzucić śmieci, czyli to też jest jako task wyrzucenia śmieci po prostu. W gap roomie download data, stabilize steering to to znamy, calibrate distributor, tego nie znamy i divert power to the showers to jest to, żeby to przełączyć to raz pojedynczy. Młodzi widzowie nie wiedzą, co to V H S, Sadge chyba tak jest po prostu. Code I D to będzie to samo co na Mirze, Enter I D jest samo na Mirze. A, to będzie to samo, okej, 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 rozumiem, rozumiem, rozumiem. Dobra, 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 dobra. I tutaj jest pucowanie kryształku, ale tutaj widzimy, że w, tutaj w Vaulcie jest też kolejny vent. Bardzo dużo wentylacji jest na tej mapie, bardzo mi się, bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się podoba, że jest dużo wentylacji na tej mapie. Tutaj jest kolejny download, upload, tutaj jest pucowanie tego kryształka, trzeba go wypolerować szybciutko. Raz, dwa, trzy. Calibrate distributor to z kółkami w elektryku, okej, rozumiem. Dobra, tutaj jest meeting room, czyli tutaj jest jakaś kafeteria, tutaj trzeba to odkliknąć, tutaj być może będzie jakieś zadanie, tutaj jest kamera jedna. I on teraz biega tutaj w dół. Tutaj mamy jakiś kod, ale nie wiem, czy będziemy coś wpisywać, raczej nie. Tutaj mamy kolejnego venta. Coś było wcześniej, jakiś task w gap roomie, zatem możliwe, że tutaj to, to coś z tym jest.
Dobra, tutaj po prostu przejeżdżasz sobie na drugą stronę i masz zejście jeszcze niżej. Każdy będzie mówić, czemu nie pucowałeś tego. Nie, nie, nie. To będzie pytanie, co, co robiłeś? Berło pucowałem. Dlaczego ich nie banują? Kogo nie banują tutaj? To jest tutaj do wybanowania. Ale to już moderatorów nie ma, a pan Robson? Przecież był pan Robson, był pan Wojr. Gdzie się moderatorzy po- podzieli? No jest jak jest. Dobra, time remaining dziewięć. I tutaj, o, jest Wojrek. Już pilnuje Wojr. Bardzo dobrze. No i mamy Engine Room, Records, Mine Hole. Time remaining dziewięć. Nie rozumiem, o co tutaj chodzi za bardzo.
Quit grouping up. Choose a room to start in after
A, tutaj się zaczyna! Zaje- czyli w ten sposób się będzie zaczynać, czyli masz dziesięć sekund na wybranie, gdzie chcesz zacząć i masz jedną ze trzech lokalizacji. Okej, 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 zajebiście, fajnie, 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 fajnie.
the meeting.
Wiecie co? Jest jedno pytanie, jest jedno pytanie, czy ty wybierasz to przed dowiedzeniem się, jaka jest rola, czy po dowiedzeniu, jaka jest rola? Czy najpierw się dowiesz, że jesteś impostorem, crewmate'em, czy dopiero tego, później? Dobra, i w tym, w tym pokoju, o zobaczcie, <laughs> wypoleruj kryształ jest. Lunch, wyczyść toaletę, czyli pewnie będzie trzeba odetkać toaletę za pomocą, wiecie, przepychaczki. Będzie pewnie e, po meetingu, to jest po, to jest po spotkaniu, po meetingu, a to jest po spotkaniach, okej, byś słuchał, byś wiedział. No właśnie, bardziej się skupiałem na mapie, właśnie nie posłuchałem do końca, ale czaciek mi zawsze powie. Zatem będzie trzeba tutaj odetkać toaletę, czyli będziemy mieli tego, e, Polaka Wielkiej Brytanii Symulator, Armory Put Away Rifles, czyli będzie trzeba uporządkowa- uporządkować bronię, to zgaduję, że to będzie układanka, tak jak to była normalnie z mm, jakimiś kryształkami, zarówno na Mirze, jak i na Polusie. Reset Breakers w Electricalu i tutaj siedem aż tego, siedem elementów, siedem etapów. To jest ciekawe. Mm, I tyle z tych questów.
Someone
Okej. Tutaj mieliśmy pokój jakiś duży, który... Jak on był nazwany? Nie, nie mieliśmy jego nazwy, on z tego wybiega pokoju, ale to jest jakiś ogromny pokój, jakiś meeting pokój czy coś, nie wiem. E, tutaj mamy kolejny download.
someone keeps trying to sabotage us. Stop their
To, a, zobaczcie, ta, ta, ta.
plan.
Ale to jest jakiś inny sabotaż, to nie jest ani O dwa, ani coś innego. Records, biblioteka. No pewnie tak, a tutaj jeszcze widzieliśmy na dole, że e, tutaj się do tego wpisuje. A, trzeba przejechać windą na drugą stronę, a tutaj mamy również Divert Power, ok.
Keep your eyes
No i tutaj mamy kuchnię i w kuchni mamy Venta.
peeled. We definitely
No i nowa animacja zabijania. No generalnie to zajebiście się mapa zapowiada. O dwa, o dwa jest inny dźwięk, dlatego nie jestem przekonany. Nie no, generalnie zajebista mapa. Wygląda mega dobrze i ja wierzę, że to... Widać, dlaczego oni tak dużo pracowali. Jeżeli oni wprowadzili tak dużo nowych mechanik do tego Amonga i wprowadzili tak dużo nowych questów i innych rzeczy, to może oni przy okazji też usprawnią Skelda, Mirę, Polusa, poprawią te mapy, powiększą i będzie rzeczywiście tego. E, I będzie rzeczywiście kontencik. No, ona będzie powyżej dziesięciu, ona będzie powy-, i uwaga, lobby będzie powyżej dziesięciu osób. Coming early dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli pewnie pierwszy kwartał, pewnie luty. No ja nie wiem, no Among Us umiera teraz, muszą się pospieszyć. Muszą się pośpieszyć. Mają coraz mniej czasu, z każdym kolejnym dniem ucieka im czas. Z każdym kolejnym dniem ucieka im czas, żeby tego, żeby, żeby grę dalej kontynuować. Pytanie, czy do, na początku przyszłego roku nie wypuści jakieś większe studio swojego Among Usa. Pamiętacie, jak było z, z P U B G? Było, wyszło P U B G, e, było to H jeden Z jeden Battle Royale, później wyszło, wyszło P U B G. W momencie, jak było P U B G, to po chwili zaczęły się pojawiać Battle Royale od, każde, od każdej większej firmy. I w momencie, kiedy się już pojawiły takie porządne Battle Royale, jak na przykład e, zrobił tego, jak e, zrobili nowe Call of Duty w klimacie Battle Royale, to P U B G zdechło po prostu. piętnastego stycznia ma być, no miejmy nadzieję, że będzie piętnastego stycznia, miejmy nadzieję.